Witam Was w ostatnim odcinku trylogii o mnie. O tym, jak żyję, co uważam za podstawowe i najważniejsze filary życia. Czyli najważniejsze sprawy wpływające w największym stopniu na moje i wasze funkcjonowanie. Zachęcam Was do zobaczenia pierwszej części o różnych metodach i filozofiach treningu oraz drugiej, gdzie poruszyłem najistotniejsze według mnie zagadnienia związane z maksymalizacją funkcjonowania poprzez dietę. A dzisiejszy i ostatni odcinek poświęcę snowi. Jak istotną rolę odgrywa on na naszym zdrowiu i poziomach testosteronu, jak zrestartować swój zegar biologiczny i jak zacząć się wysypiać tak, aby po wstaniu mieć energię i ochotę na przenoszenie gór, czy po prostu realizację swoich celów. A więc zaczynając, podstawowe pytanie, ile należy spać? No i tutaj trochę Was zdziwię, bo nie będzie to właśnie 8 godzin, które każdy promuje. Nie ma właściwie jednoznacznej ilości godzin, ile powinniśmy spać. U każdego się to waha. Jedna osoba będzie wyspana i zdrowa po 6 godzinach snu, a druga będzie musiała przespać ich 9. Bardzo dużo zależy od genetyki i od tego po prostu, jak się urodziliśmy i jak nasz organizm będzie na tych godzinach funkcjonował. U mnie jest to coś pomiędzy 7,5 a 8,5. Wtedy czuję się najlepiej. Wszystko powyżej, jak i poniżej sprawia, że jestem taki leniwy, ociężały i mało energiczny. Nawet badania przeprowadzone przez Uniwersytet Ottawy i wykazały, że właśnie nie ma jednej złotej liczby godzin, której musimy się trzymać, ale bardzo dobrze zadać sobie właśnie takie pytania. Czy budząc się jesteś wypoczęty? Czy potrzebujesz kogoś lub alarmu do obudzenia? Czy żeby się obudzić, potrzebujesz dużo czasu? Czy od razu po przebudzeniu masz pragnienia sięgnąć po coś z kofeiną i cukrem? Czy ktoś się skarży na ciebie, że okazujesz takie symptomy jak brak empatii, zwiększona frustracja czy irytacja? Czy ktoś zwraca ci uwagę, że robisz głupie i nieprzemyślane rzeczy? Czy gdy masz okazję się wyspać w weekend czy na wakacjach, to twoje pory spania się jakoś zmieniają? I wydaje mi się, że jako inteligentna osoba, odpowiadając sobie na te wszystkie pytania, będziesz wiedziała, czy dostarczasz swojemu organizmowi wystarczającą ilość snu. Nadal w takim community prozdrowotnym, czyli właśnie fitnessiarskim, zadziwia mnie brak świadomości, jak istotny jest ten sen. No bo jednak ile razy się spotkaliście z osobami, które nadal wychodzą jakby co piątek na miasto i siedzą do właśnie piątej, czy nawet szóstej, czy ósmej rano. Tutaj oczywiście nie będę poruszał takiego czegoś jak praca na nockę, no bo tutaj to jest trochę w mniejszym stopniu zależne od nas, ale jeżeli możemy, to unikajmy czegoś takiego, bo jest to naprawdę dewastujące dla naszego organizmu. No chyba nie muszę po prostu tłumaczyć dlaczego. Ale dla osób, które nadal mają to gdzieś, ile śpią i mówią, że przecież 4,5 godziny im zupełnie wystarcza, a nadal chodzą i wyglądają jak zombie, no to przygotowałem tutaj krótką ilość chorób i schorzeń, do jakich przyczynia się niewystarczająca ilość snu. A tutaj parę z nich. Czyli choroby serca, choroby nerek, wysokie ciśnienie krwi, cukrzyca, udar, otyłość, depresja, a także zwiększone ryzyko urazów. Nie wydaje mi się, żeby to wszystko było warte tego jednego melanżu. Właściwie nie jednego, tylko tego powtarzającego się co tydzień. A nie możesz być zdrowym, naładowanym testosteronem silnym chłopem, jeżeli nie wysypiasz się. To jest po prostu takie proste.
Ale powiedzmy, że poświęcasz już odpowiednią ilość godzin na ten sen i nadal czujesz, że coś jest nie tak. Nadal czujesz, że wstajesz taki przemęczony, z takim brain fogiem. Oczywiście to też może być spowodowane przez milion innych czynników, ale tutaj teraz zdradzę Ci takie protipy, które mogą Ci wspomóc jakość Twojego snu. Numer 1, czyli po prostu sprawienie, aby w Twoim pomieszczeniu było jak najciemniej. Żadne diody, żadne lampy, nic takiego nie może mieć tam miejsca. Każde najmniejsze chociażby źródło światła czyni niesamowite szkody na Twojej produkcji melatoniny, czyli hormonu odpowiedzialnego za sen, tak w dużym skrócie. Były właśnie jakieś badania, że nawet najmniejsza dioda oświecająca Twoją stopę, więc to nie musi być światło, które dociera do Twoich oczu, pogarsza jakość snu. Więc zakryj wszelakie lampki na komputerze, na telewizorze czy na routerze, ale najlepiej po prostu odetnij prąd na noc, ale do tego jeszcze wrócimy później. Oczywiście winowajcą z tą całą sprawą ze światłem jest światło niebieskie, czyli światło pobudzające, które naturalnie słońce wytwarza, aczkolwiek o bardzo wczesnych porach. I wtedy światło niebieskie wpływa na nas pozytywnie, bo nas rozbudza. Ale jeżeli dostarczamy naszemu ciału światła niebieskiego po godzinach popołudniowych, no to nasz rytm się psuje i nasz organizm nie reaguje na to dobrze. Dlatego najlepiej jakieś 2 godziny przed snem pozbyć się wszystkich źródeł światła niebieskiego, tak jak monitor czy telefony. Jednak jeżeli nie macie takiej opcji, na przykład musicie pracować do wieczora, no to polecam okulary przeciw światłu niebieskiemu. Miałem je gdzieś tu, ale teraz się zapodziały. Ja mam jedną parę, sprawdzają się fantastycznie. Możecie sobie nawet, jeżeli ktoś nosi okulary korekcyjne, po prostu sprawić takie nakładki. Też bardzo ważną rzeczą przed snem, związaną jakby z tym światłem niebieskim, jest też, żebyście nie pracowali zbytnio intensywnie przed snem. Chodzi mi, nawet nie musi być to praca po prostu, żebyście się utrzymywali, tylko praca jakakolwiek, gdzie nasz mózg jest zmuszany do intensywnej, intensywnej pracy, do intensywnego przesyłania sygnałów. Nasz mózg wtedy się zapracowywuje i później jest ciężej go uspokoić, jeżeli chcemy pójść spać. Najlepiej jakieś 2 godziny przed snem oddać się jakimś relaksującym czynnościom, a wszystkie inne rzeczy pozostawić na godziny wcześniejsze. Tutaj też kłaniają się nasze skillsy planowania dnia. Nie wiem, możecie sobie poczytać książkę, włączyć sobie jakiegoś audiobooka, wziąć gorący prysznic, jest pełno różnych możliwości. Nie będę ich tutaj wszystkich wymieniać. Kolejny czynnik, który może wspomóc naszą jakość snu, jest obserwowanie naszych snów. To może brzmieć banalnie, aczkolwiek to, czy nam się śnią cały czas koszmary, zwłaszcza powtarzające się, a czy śnią nam się przyjemne sny, które pamiętamy lub nie pamiętamy, może mieć naprawdę wpływ na nasz tryb życia. Tutaj właśnie trochę odchodzimy od tematu samego zasypiania, bo bardzo duży wpływ na nasze sny ma poziom stresu i kortyzolu. Dlatego jeżeli śnią nam się cały czas koszmary, zastanówmy się, co one mogą znaczyć i jak możemy się ich pozbyć. A jak pozbędziemy się tych koszmarów, przez które jeszcze się wybudzamy w nocy, więc to niszczy naszą fazę głębokiego snu, no to jeżeli się ich pozbędziemy, no to wiadomo, nasza jakość snu się poprawi. Kolejną rzeczą, jaką możemy zadbać, jest zmiana temperatury w naszym pokoju. Nasz organizm lepiej się wysypia w temperaturach zimnych. Rosyjskie babcie wystawiają dzieci na mróz, żeby tam się hartowały.
Wpływa to pozytywnie na milion różnych sposobów, ale głównie po prostu zwiększa odporność. Ale wiem, że nie jesteśmy rosyjskimi dziećmi i nie będziemy wszyscy spali na dworze, dlatego po prostu polecam wywietrzyć dobrze pokój przed snem. Pootwierać wszystkie okna, zwłaszcza w zimę, trochę tego zimnego powietrza, żeby wleciało. W lato, jeżeli mamy dostęp do klimatyzacji, też fajnie by było ozimnić trochę pokój, albo po prostu jakoś w inny sposób zmniejszyć trochę tą temperaturę w środku. Tutaj powiem tak właśnie, jeżeli to mają być odcinki o mnie, mi się super śpi w jak najniższych temperaturach. Im niżej, tym lepiej. Tutaj właśnie przechodzimy do kolejnego punktu. Oczywiście trzeba być ciepło do tego ubranym. Nie możemy spać właśnie goli i przy zimnie, bo wtedy nigdy się nie wyśpimy. Musimy być my ciepło ubrani, aczkolwiek atmosfera i powietrze dookoła, żeby było zimne. To jest właśnie ten złoty środek na super sen. Ja zauważyłem, że nawet gdy śpię mniejszą ilość godzin, ale jest to w niższej temperaturze, budzę się bardziej wypoczęty i bardziej energiczny niż śpię w cieplejszym miejscu, a dłużej. Tutaj mam nadzieję, że nie muszę o tym wspominać, ale posprzątajcie czasami pokój, tak żeby kurz się wszędzie nie walał i żeby też nie interweniował negatywnie na waszą jakość snu. No bo nawet nie musimy mieć alergii na kurz, żeby nadmiar go wpływał negatywnie na naszą jakość snu. Tutaj kolejna rzecz, w którą dużo osób może nie wierzyć, ale jeżeli chcecie poprawić swój sen, to warto trochę o tym poczytać. Nie ładujcie telefonu przy sobie, jak śpicie. Tutaj trochę odbiegniemy. Nie dość, że on się nagrzewa i nosicie go w swojej kieszeni, to może to wpływać negatywnie na wasze poziomy płodności. No to gdy śpicie i telefon się ładuje obok was, emituje on pole elektryczne o wysokości około 500 V. Od 10 do 20 V już wystarczy, żeby negatywnie wpłynąć na naszą produkcję melatoniny. Oczywiście ktoś tutaj powie, że takie samo napięcie płynie obok nas w ścianie. I jest to prawda, ale właśnie tutaj wracamy do tego poprzedniego punktu, czyli po prostu wyłączcie prąd na noc. Nie potrzebujecie internetu na noc, nie potrzebujecie telefonu na noc. Jeżeli śpicie w tym samym pokoju, co jest lodówka, wtedy jednak ten prąd się przydaje, ale jeżeli możecie, wyłączcie go. Tutaj bardziej coś do budzenia się, czyli nie używaj takiego agresywnego budzika, wybudza cię on właśnie z tej głębokiej fazy, a możesz sobie ustawić budzik, który budzi cię delikatnie. Jest pełno aplikacji do tego. Ja wcześniej używałem aplikacji bodajże Sleep Cycle i posiada ona właśnie opcję takiego delikatnego budzika, który budzi cię delikatnie, powoli, powoli i wyłapuje jakby twój organizm tą delikatną pobudkę, a nie jest to takie wiadro zimnej wody, które cię przebudza od razu, wyrywa cię, wstajesz taki zmęczony i ociężały i gdy się to powtarza z dnia na dzień, no to jednak to wysypianie się pogarsza. Tutaj właśnie temat wstawania i zasypiania, no to super by było, gdybyście zasypiali i wstawali wraz z zachodem i wschodem słońca. Jeszcze gdy na nie patrzycie, to już w ogóle jest ekstra. Łączy się to z naszym takim rytmem ziemskim i nasz organizm został naturalnie stworzony, żeby tak zasypiać. Gdy jeszcze kosiliśmy się kamieniami i siekierkami, no to właśnie jedynym takim zegarem, który mówił nam, kiedy należy spać, a kiedy należy wstawać, było właśnie słońce. I tak wyewoluowaliśmy. Tutaj już trochę odchodzimy z takich najprostszych, najłatwiejszych rozwiązań. Tutaj trzeba trochę kasy zainwestować do narzędzia do terapii światłem czerwonym, które głębiej penetruje naszą skórę i ma tonę, tonę benefitów. Możecie sobie o tym poczytać, ale tutaj nawet branża beauty się tym zajmuje, branża health maxingu tak samo. Wszystkie osoby, które mają na to pieniądze i wiedzą coś o tym, to to robią. Jest to kolejna rzecz z potencjałem na własny odcinek i tym zagadnieniem zajmiemy się dogłębniej trochę później. Tutaj kolejna rzecz łącząca się trochę z poprzednim filmem, czyli fajnie sobie przed snem wypić albo zjeść coś słodkiego, najlepiej z owoców. Są to cukry proste, które szybko się rozłożą i sprawią, że nasz poziom insuliny spadnie, a my będziemy dzięki temu bardziej zmęczeni. Pamiętajcie proszę, żeby przed snem, tak samo jak i po przebudzeniu, wypić wodę z elektrolitami. Jest to must have. My budzimy się odwodnieni, nie dostarczaliśmy naszemu organizmowi przez około 8 godzin żadnego płynu, więc po prostu jeżeli chcecie się rozbudzić i tak samo zasnąć bardzo dobrze, oczywiście nie pijcie 2 litry wody dosłownie przed położeniem się spać, no bo wtedy obudzicie się bardzo szybko, żeby pójść do toalety. Obyście się obudzili. Ale po przebudzeniu na pewno wypijcie sobie dużą szklankę wody, wtedy już nie ma limitu, z elektrolitami. Ja trzymam się około pół litra wody od razu po przebudzeniu. A więc to chyba wszystko na dzisiaj. Bardzo chętnie odpowiem na wszelakie pytania, możecie je zadawać w komentarzach albo prywatnie. No i zachęcam też do obejrzenia poprzednich części tej trylogii. Wyczekujcie kolejnych filmów zagłębiających się w różne przedstawione zagadnienia, które dzisiaj ledwo musnąłem. Więc jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć o tym, jak zmaksymalizować swój potencjał i przekształcić energię życiową w faktyczną kreację, to zachęcam do zostania ze mną na dłużej. Cześć!